Momenty, że...
Próbuj.
Oj!
Te obalenia zdecydowanie mu nie wychodzą.
Doszedł ten prawy sierpowy!
Ale trafił.
Chyba doszedł do szczęki.
Kruszwil odczuł na pewno cios. Może trafia częściej, ale pytanie, czy Mini Mike nie trafia mocno.
Nie mocniej, tak.
Kolejny raz. Próbuje zrobić wszystko.
Oj, tam chyba zamroczony jest, podłączony jest Mini Mike teraz.
Tak, <laughs> Ależ podwrótkowy teraz.
Kruszwil może to wykończyć. I złapał duszenie, czy będzie próba zduszenia?
Czy by było?
Nie, trzyma i bije.
Musi włożyć rękę pod jego szyję. Ciosy w czubek głowy, w głowę. Ale one nie są zbyt mocne, one raczej zaznaczają tylko, że Kruszwil zwycięża pojedynek.
Dobry unik i kontra z sierpem.
Ogromna wola walki obu panów.
Ogromne serducho.
Ależ poobijany jest Mini Mike na twarzy. Tutaj przykucnął na jedno kolano. Co teraz?
Dobry odrzut zapaśniczy Kruszwila, wycofał w odpowiednim momencie nogi, przez co rywal nie mógł obalić.
Niech państwo zwrócą uwagę również na to, jak bojowo walczy Mini Mike. Proszę zobaczyć jego miny, niczym wiking próbuje tutaj zrobić co tylko się da. <laughs> Te ciosy teraz zbite przez Kruszwila.
I znowu, ale zobacz, jak czasem zaczyna uniki robić.
Ależ był blisko, ależ lewy!
No niesamowicie. Oj, zatyka mu buzię, Kruszwil.
Tak, ale czy te ciosy robią wrażenie na Kruszwilu?
Bije.
To jest pytanie, jak on je mocno odczuwa.
Oj, pomyślał, zaczął.
Ach, przypomniało mu się tak, że te kopnięcia robiły robotę. Kruszwil.
Podejrzewam, że narożnik chyba kazał Kruszwilowi nie kopać.
Prawy. Tutaj mamy teraz u siebie pod siatką Mini Mike'a. Ach, próbuje Mini Mike.
Oj, poluje.
Widzi, że nie daje rady, więc próbuje jednym ciosem uśpić Kruszwila.
No rusza, ale te uniki są świetne czasem naprawdę.
Mini Mike Tyson.
<laughs> Mini Mike Tyson to na pewno świetna grze.
Mini Mike Tyson zdecydowanie. Moc. O, chyba nie da rady.
Oj!
Koniec! Koniec walki. Lord Kruszwil pokazuje, że potrafi się bić. Kubańczyk wynosi go tak, jak chciał zrobić to Mini Mike. Koniec super freak fightu. Kamerzysta, Kruszwil, Kubańczyk świętują w oktagonie.
Niesamowite! Niesamowita akcja, no co tu się dzisiaj wydarzyło? To po prostu pobije chyba rekord oglądalności.
Miejmy nadzieję, że z Mini Mike'iem wszystko dobrze, bo jednak, proszę państwa, przyjął walkę z 38 cm wyższym rywalem, z cięższą o kilkanaście kilo, z zawodnikiem, który się naprawdę dobrze przygotował. Mini Mike, wielki szacunek nie tylko od nas, ale od wszystkich państwa zgromadzonych przed telewizorami. To był pokaz pięknej walki i nieważne, że przegrał. On pokazał, że mały człowiek może pokonać wszystkie swoje słabości i dać naprawdę świetny, sportowy pojedynek.
Wielkie brawa dla obu panów. Naprawdę nie brakło pięknych akcji w tym pojedynku. To było coś niesamowitego. Naprawdę to była wielka przyjemność oglądać ten pojedynek.
Niech państwo zwrócą uwagę, Disco Marek wrócił do roli, znowu gra swoje. To jest chłopak, który naprawdę wziął to na poważnie i co by teraz nie zrobił, pokazał klasę, prawe podbródkowe, no robiły tutaj robotę. Zablokował rękę Kruszwil w tej chwili i poprawił. Ciężko jednak trzymać półgardę Mini Mike'owi. Ale chwała mu za to, że mimo no tych krótszych rączek trafiał go tymi sierpami na głowę cały czas.
Kilka razy oczywiście udało mu się dosięgnąć szczęki Kruszwila bardzo mocno. Tam widzimy, że Mini Mike dalej leży. Czyżby żebra nie były całe? To się mogło chyba tak zdarzyć.
Te kopnięcia były mocne, tak, tu mogło pójść żebro.
Widzimy bardzo obite żebra Kruszwila. Przepraszam, oczywiście Mini Mike'a.
Mini Majka, tak.
Mini Mike padł. On już miał po prostu dość, ale co pokazał, to jego, proszę zobaczyć. Do końca się nie chciał poddać.
Tak.
A to radość Kubańczyka, to chyba on właśnie uczył Kruszwila tych atomowych kopnięć. Brawo!
Wielkie brawa.
Teraz w oktagonie Mini Mike jest podnoszony przez Kubańczyka. Duży pokaz szacunku, proszę państwa. Dlatego właśnie kochamy MMA.
Dokładnie. Chciałem jeszcze powiedzieć, przypomnieć Państwu, że Kruszwil przekazał swoje wynagrodzenie na cele charytatywne, także wielkie ukłony w jego stronę.
Mini Mike również 100 tysięcy na cele charytatywne.
No to dla obu panów.
Łącznie. Naprawdę. I zasłużone skandowanie Mini Mike.
Kochani, pozwólcie, że ogłoszę werdykt, a za chwilę zrobimy specjalną owację na stojąco, bo Mini Mike po prostu na to zasłużył. A tymczasem przyszedł czas na werdykt. Zwycięzcą walki przez techniczny nokaut w drugiej rundzie Marek Kruszwil Kruszel!
Lord Kruszwil zwycięzcą Super Freak Fightu, największej freak fightowej walki w historii MMA.
Powiem tak. Mini Mike, ty nie musisz nic mówić. Ty pokazałeś wszystko i powiedziałeś wszystko w oktagonie. Ja bym chciał, żeby teraz każdy wstał z miejsca, każda pojedyncza osoba i robimy jedną wielką owację.